Witam wszystkich, tu bloger Lubartowski. Jak widzicie, pracuję sobie o tu w tle. Jest moja praca. Ale jako że teraz się praktycznie nie jeździ, to postanowiłem pograć troszkę w królewską grę. No i tutaj są moje ostatnie mecze. Nagrywam ten film, żeby zobaczyć, jak w ogóle będzie wyglądało nagranie z telefonu, bo to wszystko się dzieje na telefonie. I zobaczymy, gram tu kilka takich partii dziennych. Zaraz, zaraz. Co ona mi tu... Nie, to mi zbiła, co chciałem. Kurde, bo grałem tu taką partię, myślałem, że wymuszę bicie, że wymuszę bicie, ale nie udało mi się wymusić. No ale dobra. Plan był od początku, żeby strzelić tego laufra, który jest bardzo groźny. Ona niestety strzeliła mi po prostu nie tego zawodnika, co trzeba. No dobra. To są moje partie, które gram aktualnie i w tej chwili jest tak, że na posunięciu są przeciwnicy. Natomiast chciałem sobie zapisać partię, która mi się... Nie pamiętam, czy to była ta partia. Zobaczymy raport z partii. Czy to była ta partia, która mi się tak świetnie, która mi się tak bardzo podobała. Tu nam się wczytuje w tej chwili. W ogóle zacząłem grać teraz na Chess.comie. Wcześniej grałem na Lichess i Chess.com jest dużo lepszy, dużo większe możliwości nauki daje. 82%. Szalona partia, wyszedłeś z niej zwycięsko. No, w sumie ona była nawet fajna. Była po jednym błędzie, takim dość, powiedzmy, poważnym, ale generalnie bardzo, no w sumie nie jest najgorzej, nie? Nie jest najgorzej. Dobra. I przeanalizujemy, jak ta partia wyglądała.
No najpierw to wiadomo, książkowe ruchy. I tu mamy, fajne to jest w Chess.comie, że mam pełny obraz tego, co się działo podczas tej partii, nie? Kto prowadził, z jaką przewagą po danym ruchu. Oczywiście to jest wszystko takie też nie do końca dokładne. W każdym razie najpierw przechodzimy przez teorię debiutów. Nawet nie wiem, jak się ten debiut nazywa, ale może Piotrek podpowie. Jeżeli to ogląda. No dobra, w każdym razie idziemy na razie książkowe, wszystkie podania są. No tutaj po prostu bałem się, że on wskoczy mi. A jaki to był plan? Dlaczego ja tu chciałem? A, chciałem chyba kopnąć tego Laufra, nie wiem dlaczego. No w każdym razie wydał mi się groźny, nie? Więc chciałem go kopnąć. Dalej, zawodnik oczywiście bardzo mądrze zbił mi skoczka. No to co ja zrobiłem? Też najlepsze posunięcie. Odbiłem skoczka. No tu żadnej filozofii nie było, nie? W każdym razie mam teraz zepsutą w ogóle linię pionów. Zobaczymy, co zrobi przeciwnik. No, wybija mi piona. No, tutaj ja mu wybiłem piona, chociaż tu ten silnik pokazuje, że to była niedokładność. No tak, bo mogłem jednocześnie tym ruchem wyprowadzić do gry. To byłoby uderzenie w tempo z wyprowadzeniem hetmana do gry. Natomiast tu dostałem szacha. Uciekłem w tą stronę, co no chyba było błędem. W każdym razie widać, że on by zagrał to samo zagranie, więc tak czy inaczej musiałbym stąd uciekać. Zamiast wchodzić do gry skoczkiem. No jeszcze ma debiut. Debiut nie zrobiony, a już atak, nie? Jeszcze nie powyciągane jeszcze na tym urządzeniu właśnie, na tej aplikacji nagrywam właśnie film. Ma nie powychodziły wszystkie figury lekkie do gry, a on już hetmanem ciśnie, nie? No ale dobra, zobaczymy, co z tego dalej wyniknie, bo już nie pamiętam nawet, jak ta partia się potoczyła. Aha, uderzenie w hetmana, no zobaczymy, co będzie. On mnie bije, ja go biję skoczkiem, od razu wyjście skoczkiem w tempo. I on wychodzi teraz skoczkiem, właśnie, rozpoczyna debiut.
No i on mi tu silnik proponuje, że powinienem jednak iść tym wolnym pionem, znaczy wolnym, izolakiem na dobrą sprawę, żeby iść tym wyizolowanym pionkiem w górę. No bo pionek jest podparty wieżą, więc no jakąś tam siłę rażenia ma. Roszada. Wyjście laufrem. Dlaczego? Co ja chciałem? Aha, będzie pewnie uderzenie baterią może, ale jaką baterią, jak już nie mam, kurczę, hetmana. No dobra. On wychodzi pionkiem z planem pewnie, żeby tutaj tego podeprzeć drugiego pionka. Tu cały czas silnik uporczywie chce, żebym ja szedł do przodu. Dlaczego? To nie wiem. Ale dobra. Teraz hetman wychodzi na przekątną i będzie miał potężną siłę rażenia <laughs> na moją wieżę. Jeżeli tego nie zauważę, nie? No dobra, poszedłem, no ruch jest niby dobry, ale jednak cały czas silnik ciśnie, żebym szedł lewą stroną, lewą flanką. No dobra, wyjście skoczkiem, takie trochę dziwne, bo niestety pole D6 miał pole C6 miał zasłonięte, więc musiał wyjść tutaj na D7. Co ja w tym momencie robię? No zagrywam najlepszy ruch w pozycji, kopnięcie skoczka. Co kopnięcie skoczka powoduje? Że skoczek musi albo wrócić. Co zrobi skoczek? Idzie podbicie, nie? Czego ja go nie zbiłem? Powiem szczerze, nie wiem. Nie zauważyłem tego. To była bardzo duża niedokładność z mojej strony. Zawodnik, on... No dobra, poszedł tak. A co ja miałem? A co ja? A ja, proszę państwa, znowu kopię tego skoczka. No kurczę, miałem go na widelcu i go teraz debilnie kopię go pionkiem, zamiast go wtedy skoczkiem strzelić. No i on tutaj zrobił błąd, jakby dał mi drugą szansę. Uciekł skoczkiem spod piona prosto pod mojego skoczka. No to była po prostu poezja, czyli jakby dał mi zawodnik drugą szansę. No oczywiście odbił mi tego skoczka. Tamten też był i tak do odbicia.
Ale pięknie się wyizolował pionek i to jeszcze wolny. Proszę Państwa, dzięki temu i zawodnik tutaj ciśnie ostro. Co ja na to? No, oczywiście książkowe <laughs> podejście wieżą pod tego nieszczęśnika, który zaraz zginie. On oczywiście uporczywie próbuje mnie tutaj przestraszyć, idzie jak osobówka na tira, ale oczywiście ja tutaj nie miałem wątpliwości. No i tu zdobywam, już lekka przewaga mi się zarysowała. Widać tutaj na tym paseczku przewagę białych lekką. No dobra, on pchnął tego piona. Co my robimy? My pchamy, nie bijemy, dlatego że no lepiej nie rozbijać tego skrzydła, na którym stoi wieża, dlatego że no po prostu miałaby łatwy atak, gdyby to porozbijać. Niech ta grupa pionów sobie stoi. No, on z tą wieżą powinien wychodzić, ale wyszedł z nadzieją zrobienia mi widełek. Oczywiście te widełki są bardzo łatwe tutaj łatwe widełki do likwidacji, nie? Przejdziemy szybko, on wchodzi mi tutaj, właśnie skorzystał z tych widełek, strzelił mi tego laufra, natomiast ja odbijam tutaj. No odbijam dlatego, że po prostu po pierwsze, żeby mieć wieżę na widoku, po drugie, żeby tu zrobić sobie ładną, żeby wydostać tego pionka spod tego pionka, nie? Żeby nie szedł, żeby nie był zdwojony. No niestety, ale nie zobaczyłem, że tu mam już zdwojonego. No dobra, ale nieważne. Zawodnik wreszcie zdecydował się na uderzenie wieżą. Czy ja wiem, czy za późno? Oni tu mówią, żebym bił, ale ja w nadziei, że ten pioneczek wyjdzie na tą ładną linię, że będę miał większą wyspę. Z nadzieją zrobienia większej wyspy po prostu pionowej. Popchnąłem ją tylko tyle, nie? Tu pcham dalej uporczywie te piony. No to jest oczywiście niedokładność moja, ale zawodnik chce mi koniecznie strzelić tą wieżę.
Jak on to robi? No, ja uciekam tutaj. Jest ochrona króla, nie? Król broni. No walczę, kurczę, żeby tą, nie? No w końcu dobra, strzeliłem go królem. Nie dał mi szans, nie dał mi wyboru, nie? Musiałem to zrobić. No a on tu oczywiście znowu wystawia nową wieżę. No. Co dalej? Idzie tutaj, próbuje mi wejść. Aha. Strzeli mi. No to bez sensu trochę. A, żebym mu po prostu nie zabił wieży, jak mi tu wejdzie. No ale dobra. Jak my sobie z tym poradzimy tutaj? No. Aha, ten cały czas mi każe pchać ten silnik. Próba wejścia, proszę państwa, próba wejścia. Próba wejścia. Próba wejścia wieżą tutaj gdzieś w środek, natomiast to jest skazane na porażkę. Po prostu nie ma szans na to. Ja teraz wychodzę z planem wybicia mu tych pionków. Chcę mu wybić te pionki. I proszę państwa, on chowa tego króla. Nie wiem, po co on z tej strony tego króla chowa. Bo powinien mi kopać te pioneczki, nie? Żeby mi rozbić te pionki albo coś tego. No więc ja sobie wchodzę i będę wybijał piony od tyłu. Będę ich brał od tyłu. No i dobra. I teraz on popełnia błąd katastrofalny. Proszę państwa, to jest błąd potężny, bo nie dał mi szans na to, żebym wybijał piony, bo po prostu podłożył się wieżą. No i w tym momencie zawodnik poddał partię, już nie było co grać, tak? Także chciałem tu ładnie sobie, no dobra, zobaczmy, co by było, gdybym ja jednak wybił mu to. No, wybiłby mi te izolaki, ja bym wybił mu te izolaki. Tutaj pewnie by podszedłby pewnie tu, żebym ja mu go strzelił, on by mi strzelił tego, nie? Ale ja już mam na to wywalone. On niech se strzela. Tutaj moja ta jest. On tu nie pójdzie, a ja muszę... A ja, proszę państwa, idę pcham piona, nie? Zaraz oczywiście ten by pewnie szedł, no i by mi go wybiłby mi go.
Musiałbym go jednak... No tak, z planem. Czekaj, czekaj, nie, nie, nie. Nie, nie, dobra. Pewnie, nie, musiałby tak pójść, dobra. On by poszedł tak. No ja tu bym już nie mógł podejść, bo bym je strzelił, więc musiałbym wejść jednak tutaj strzelić. No i proszę Państwa, mogłoby być nieciekawie. Tu by trzeba było... No i on by już... Dobra. Kończymy to. Kończymy, bo nie wiem, ile może film trwać na tym ustrojstwie.